Nie da się ukryć, że aktualna sytuacja na rynku kryptowalut nikogo chyba nie wprawia w radosny stan. I śmiało mogę powiedzieć, że jest to taki wybitnie frustrujący okres samej stagnacji. I patrząc na aktualną rynkową sytuację, można nawet rzec, że nie dzieje się tutaj nic ciekawego. Dzień w dzień mamy ten sam rozgrywający się scenariusz, zarówno z Bitcoinem, jak i w ślad za nim również z Ethereum. I innymi kryptowalutami nie dzieje się nic, bądź te zmiany nie są na tyle spektakularne, by podjąć jakiekolwiek kroki inwestycyjne. Przestój ten oczywiście nie nastąpił bez powodu, a przyczyny możemy upatrywać w kilku miejscach. Przede wszystkim na uwadze należy mieć fakt, że już na stałe pośród inwestorów wpisał się dynamicznie postępujący strach i niepewność. Oczywiście nie można się nikomu dziwić, ponieważ w wyniku ostatnich wydarzeń powiązanych z upadkiem FTX-a i oskarżeniami postawionymi w sprawie SBF-a zachwiana została fundamentalna wiara w kryptowaluty. Trudno tutaj jest mówić o zaufaniu, a jeszcze trudniej o inwestycji w momencie, w którym pieniądz, a w szczególności ten wirtualny, stanowi dla wielu grę ponad własny limit komfortu. Ta saga konfliktu między regulatorami a samym Bankmanem Friedem jest wciąż kontynuowana, a scenariusz konsekwencji, jakie niesie za sobą największe oszustwo w świecie kryptograficznych aktywów, pisany jest na naszych oczach. No i jak potoczą się te dalsze losy, co to oznacza dla nas, czyli inwestorów, a przede wszystkim, czy będzie miało to jakieś przełożenie na najbliższe miesiące, o tym sobie właśnie teraz porozmawiamy. Pamiętajcie, że wszystkie najnowsze informacje są na mojej darmowej grupie na Telegramie KDP Wiadomości. Właśnie wyświetla Wam się ona na ekranie, więc wpadajcie, tam macie całkowity taki update każdego dnia, podsumowania i różne analizy, więc zapraszam serdecznie. Tak jak wspomniałem na początku, regulatorzy obecnie biorą się za Bankmana, no i całe to jego upadłe imperium kryptowalutowe. Aby jednak móc w ogóle mówić o tym, jakie niesie to skutki, musimy nieco zaktualizować informacje, które posiadamy. No bo za ten wątek podejmijmy tam, gdzie go porzuciliśmy ostatnim razem. Dla wszystkich, którzy nie mieli okazji oglądać ostatniego filmu, który był poświęcony tej całej sytuacji, to krótko podsumowując. FTX regularnie dokonywało szemranych finansowań swojej siostrzanej firmy Alameda Research ze środków swoich klientów. A gdy przyszło do finalnego rozrachunku, giełda nie posiadała wystarczającej kwoty na pokrycie w całości dokonywanych przez inwestorów wyciągów. Bankman zbiegł na Bahamy, a FTX upadło z ogromnym hukiem, rykoszetem zabierając ze sobą praktycznie cały rynek. I tutaj nie trudno domyślić się, co było dalej, bo w poniedziałek 13 grudnia 2022 roku sam Bankman-Fried na polecenie prokuratury Stanów Zjednoczonych został aresztowany w swoim domu na Bahamach. Postawione zostały oczywiście mocne zarzuty i co ciekawe, on twierdzi, że nie spodziewał się aresztowania, ponieważ nie zdawał sobie sprawy z tego, że sytuacja jest na tyle poważna, co jest komiczne, prawda? I gdy oznajmił, że na wyznaczonym 13 grudnia po przesłuchaniu stawić się nie może i w wyniku napiętego grafiku ewentualne złożenie wyjaśnień może odbyć się wirtualnie, Spowodowało to łańcuch kolejnych zdarzeń. Jeszcze tego samego dnia władze podjęły działania mające na celu schwytanie delikwenta, a także osadzenie go w areszcie i przygotowanie do ekstradycji na teren Stanów Zjednoczonych, gdzie ciążą na nim liczne oskarżenia, w tym o oszustwo telekomunikacyjne, oszustwo powiązane z papierami wartościowymi, oszustwo towarowe, pranie pieniędzy, jak również nielegalne datki na kampanię, a wszystkie powyższe automatycznie kierują sprawę na ścieżkę kryminalną. Wiemy również, że oprócz SBF-a pod czujnym okiem władz jest większość najważniejszych byłych pracowników i partnerów FTX-a, włączając to powierników Bankmana, którzy osiągnęli porozumienie w sprawie pozostawionych im zarzutów i kooperują z rządem, oczywiście na niekorzyść SBF-a. Widzimy więc, że ta sytuacja dynamicznie postępuje, a po spektakularnym aresztowaniu wszystko wskazywało na to, że na naszych oczach rozegra się scenariusz jurysdykcyjnej bijatyki pomiędzy regulatorami o to, kto otrzyma prawo do zaskarżenia SBF-a. Nie wolno też zapominać, że oprócz amerykańskiego Departamentu Sprawiedliwości w całą sprawę zamieszane są jeszcze SEC, czyli Amerykańska Komisja do Spraw Papierów Wartościowych i Giełd z Genslerem na czele, jak również sam podmiot SFTC, który reguluje rynek kontraktów futures prowadzony jest to podmiot pod czujnym okiem Rostina Behnama. I ostatecznie okazało się, że przestępstw SBF-a do osądzania wystarczy dla wszystkich regulatorów wręcz, to też złożone zostały skargi cywilne, kolejno przez SEC i ten poprzedni wskazany podmiot. Jak również kryminalne oskarżenia złożone były przez Departament Sprawiedliwości. Co więcej, warto powiedzieć o tym, że SEC zamieszany w tę sprawę był praktycznie od samego początku i posiadał ważne w kontekście dochodzenia informacje. Nie trudno się więc domyślić, że te złożone skargi cywilne rzuciły dodatkowe światło na całą sprawę. Ukazały chociażby fakt, że choć Caroline Ellison i sam Trabucco zostali mianowicie tymi współkierownikami, powiedzmy, Alamedy, to Bankman pozostał ostatecznym organem decyzyjnym. Ale co to oznacza? To to, że we wszystkich przypadkach to on prowadził działania inwestycyjne i decyzje operacyjne, podobno często jasno komunikując to pracownikom Alamedy. Jednocześnie posiadał również pełen dostęp do zapisu dokumentacji administracyjnej firmy, jak również jej baz danych. Jednym słowem FTX, Alameda i wszystkie projekty Bankmana i spółki prowadzone były przez samego SBF-a bez korporacyjnej kontroli, jaką obiecywał. Powiedziałbym nawet, że teraz przed Bankmanem stoi pojedynek o wymiarze wręcz mitologicznym. Walka z trzygłową hydrą lernejską. Z jednej strony uporać musi się ze skargami SEC-u oraz SFTC, co zmusza go do okazania posiadanej dokumentacji, jak również złożenia zeznań, które w przypadku sprawy kryminalnej założonej przez Departament Sprawiedliwości mogą doprowadzić do jego inkryminacji wręcz. Jak już wielokrotnie powtarzałem, upadek FTX-a z pewnością przyniósł zarówno inwestorom, jak i wszystkim entuzjastom kryptowalut sporo intensywnych emocji, to każdy z Was wie, no i gigantycznych problemów, z których efektami zmagać się będziemy jeszcze przez długi czas. Przypuszczalnie pokłosie odczuwać będziemy jeszcze z początkiem drugiego kwartału przyszłego roku, w tym Właściwie wszystkim poszkodowani są głównie inwestorzy, tacy jak ja czy wy, którzy mocno wierzą w sukces kryptowalut i obdarzają ją ogólnie zaufaniem. Niestety poprzez nieetyczne praktyki szeroka fundamentalna wiara społeczna w kryptowaluty została poważnie zachwiana i nie mam tutaj na myśli, wiecie, że ktoś kwestionuje Bitcoina czy tam Ethereum, tylko podważona została wiarygodność samej instytucji giełdy i wszystkich płaszczyzn z tym powiązanych. Jak wspominaliśmy na początku, na rynku odczuć można swego rodzaju stagnację, jakby wszystko tak zamarzło. No i nic dziwnego, tak szczerze, bo w końcu to zachwianie społecznego zaufania skierowało rozwój myśli inwestycyjnej na boczny tor. I mimo wszystko osobiście mocno wierzę w to, że radość z inwestowania oraz chęć partycypacji w przestrzeni kryptowalutowej powrócą jednak na tą główną trakcję, no i mam do tego solidne podstawy. Jakie? Już odpowiadam. Musicie wiedzieć, że osobiście przykładam ogromną wagę do aktualności, wydarzeń, gdzieś tam newsów ze świata kryptowalut, jak i w ogóle gospodarki, bo to one poniekąd mają wpływ na kształtowanie rzeczywistości inwestycyjnej. W tym miejscu pojawia się właśnie powód, dla którego uważam, że kryptowaluty ponownie wskoczą na dobry tor ukierunkowany na adopcję. Chodzi tu przede wszystkim o to, że w mediach serwowane są nam kontrastowe informacje, a każdemu, kto teraz popukał się w czoło lub podrapał się w głowę, spieszę z wyjaśnieniem. Z jednej strony widzimy ważne osobistości polityczne, jak senatorów czy członków kongresu, którzy odważnie krzyczą o tym, że tam o koniec kryptowalut i branża umiera. Ale z drugiej strony, tak dla kontrastu, to mamy ogromne przedsiębiorstwa, jak chociażby Fidelity, które wkraczają w świat NFT, składają patenty czy inne papiery na jakieś tam copyrighty różnej maści. I warto tutaj nadmienić, że na większą skalę w burzliwej historii kryptowalut było już wiele kryzysów, jak również genialnych i przełomowych idei oraz wydarzeń. Trzeba pamiętać, że z każdym takim boomem na aktywa cyfrowe dolna granica jest znacznie wyżej niż była wcześniej. Zwiększone zainteresowanie przestrzenią technologii blockchain mogliśmy z powodzeniem w sumie obserwować w przeszłości, w 11, 13, 17 i 21 roku, z czego te trzy ostatnie wystrzeliły kryptowaluty w mainstream. Wtedy również o kryptowalutach wypowiadano się negatywnie, a nawet tam wróżono z fusów, że ta przestrzeń szybko upadnie. No i jedna szkoła, prawda, mówi tak jednoznacznie, że gdy crash na rynku kryptowalut znajdzie się na pierwszych stronach gazet, trend się kończy. Wniosek z tego jest bardzo prosty, kryptowaluty nie umierają i nie jest to ich definitywny koniec. Po prostu jest to bardzo frustrujący okres dla wielu inwestorów, dla nas, dla osób, które się też nudzą na tym rynku. Jednocześnie chciałbym, aby żadne z Was nie pozwalało siłom wewnętrznym czy zewnętrznym, takim jak media czy opinie ludzi, którzy kompletnie się nie znają na rzeczy, rozpraszać, że tak powiem, Was w akcji albo zachwiać Waszą pewnością. No pamiętajcie jednak, że jesteście tutaj, oglądacie ten content, a więc podjęliście decyzję o edukacji znacznie wcześniej, jednocześnie dając sobie gwarancję i pewność, że się jest o krok przed wszystkimi. I jesteśmy tu dalej wcześnie i dalej radośnie i dumnie Możemy sobie oglądać, jak te kryptowaluty stają się takim przełomowym punktem na osi biegu finansowej historii. A wszystkim, którzy jeszcze nie przekonali się do takiej wizji, to mam do powiedzenia jedno. Każdy z nas wie, a niektórzy nawet mieli okazję obserwować i przeżyć rozwój dotcomów, tak? I jako społeczeństwo mieliśmy ogromny przywilej oglądania na własne oczy zwrotnego punktu w historii świata i całej ewolucji powstawania internetu. I co ważne i zabawne w sumie, nawet wtedy pojawiali się ludzie, którzy mówili, że internet nie będzie niczym ważnym, że się nie przebije i na pewno ten trend, jak każdy inny, przeminie. I spójrzcie, gdzie dzisiaj jesteśmy, tak? Oczywiście nie porównuję kryptowalut do internetu tak bezpośrednio, ale chciałbym jednak podkreślić, że osobiście uważam, że ogólnie aktywa kryptograficzne, blockchain jako technologia są fundamentem wręcz przerzutu w ciągu następnych 10 czy 15 lat naszego życia, który z upływem czasu i przemijających pokoleń będzie tylko większy, a kryptowaluty będą i są czymś wielkim, są przełomem i to właśnie też dlatego teraz widzimy konfliktowe informacje oraz punktowanie ich wad czy zalet. Dokładnie to samo działo się z internetem, kiedy się narodził i dojrzewał w domenie publicznej. Zawsze pojawiali się ci ludzie, którzy bezustannie tam mówili, że trend umrze w przeciągu następnych 10 lat. Wnioski co do tego pozostawiam jednak wam, a wy dajcie znać w komentarzu, co też o tym sądzicie, bo to zawsze będzie fajnie poczytać wasze przemyślenia. Powracając jeszcze do tego, co chyba najważniejsze, to upadek FTX-a z pewnością zachwiał zaufaniem społecznym. Jeszcze długo będziemy odbudowywać wszystko to, na co przestrzeń kryptowalutowa pracowała latami, to jest pewne, ale konfliktowe narracje medialne czy stagnacja naprzemiennie ze spadkami na rynku niejednemu mącą w głowie i doprowadzają inwestorów do takich, no, skrajnych pokładów cierpliwości, powiedzmy. I pozostaje nam sobie zadać pytanie w takim momencie, bardzo ważne zresztą, co dalej? No bo przede wszystkim wydaje mi się, że słowem klucz jest przeżycie. Przed nami potencjalnie bardzo słaby styczeń i luty, co może rozciągnąć się nawet do dwóch pierwszych kwartałów 2023 roku. Bitcoin kosztuje teraz około 16,5 tysiąca dolarów, a Ethereum 1000, powiedzmy 180, więc tak to wygląda w chwili obecnej. Niektórzy analitycy techniczni prognozują nawet, że Bitcoin prawdopodobnie zejdzie do 10 tysięcy jakoś w pierwszym bądź drugim kwartale 2023 roku. To może być bardzo skorelowane z faktem, że S&P 500 również wisi trochę na włosku po tym odbiciu. Prawdopodobnie spadki będą pogłębione. Osobiście taki scenariusz bym obstawiał, przez co kryptowaluty też raczej oberwą. Oczywiście nie chodzi mi teraz o to, żeby gdzieś tam siać FUD, ferment i rozprzestrzeniać zwątpienie czy niepewność. Wiadomo, że moim celem jest edukacja, ale chciałbym uświadomić Was, jak ważne jest przede wszystkim zdawanie sobie sprawy z obecnej sytuacji, jak również z potencjalnych zagrożeń i tego, co może się wydarzyć w przyszłości. I znając wroga na wylot, tak też jest, z łatwością można ułożyć plan na jego zwalczenie, a więc ze świadomością obecnej sytuacji rynkowej porozmawiamy o tym, jak przetrwać tę kryptozimę i niedźwiedzi cykl, w którym jesteśmy. A chyba najważniejszym i oczywistym A jednak wartym przypomnienia faktem jest to, żeby nie dać się rządzić emocjom, bo jest to moment, w którym wielu inwestorów ponosi porażkę. Widząc, jak cały rynek świeci się na czerwono, wprawiają się w stan rozemocjonowania, jednym słowem tracą całą motywację. A to jest coś, czego bym dla Was nie chciał. Kolejną równie ekstremalnie ciekawą rzeczą są statystyki, jakie znaleźć możemy na przykład na whalestats.com, czyli darmowej stronce, która ukazuje ranking top 100 walletów Ethereum, na których, tak jak każdy wie, bardzo często wieloryby przechowują setki czy miliony dolarów w kryptowalutach i stablecoinach. Warto skupić się na chwilę na całkowitym holdingu wszystkich tokenów z wyłączeniem Ethereum. Dlaczego? Ponieważ dane te w prosty sposób ukazują nam, jakie kroki aktualnie podejmują wieloryby. W przypadku USDT to jest to kwota około 700 milionów dolarów, natomiast widzimy, że drugą największą składową jest to USDC przy kwocie 600 milionów dolarów, co wskazuje na to, że wieloryby efektywnie przenoszą się do pozycji stablecoina i dla nas, inwestorów, jest to ekstremalnie ważne, bo jest to jedna z kilku metod, dzięki której tę kryptozimę stulecia można przeżyć. Oczywiście jest to jakieś rozwiązanie, jeżeli w ogóle mamy takie możliwości. Cytując artykuł na Business Insiderze, do którego przeczytania serdecznie Was zapraszam, bo sam go tam nakreśliłem, to mimo poważnych zawirowań, które bezsprzecznie pokazują nam tak, że rynek kryptowalut ma przed sobą jeszcze sporo do nadrobienia, wielu inwestorów pozostaje pozytywnie nastawionych, ponieważ po każdej burzy wychodzi słońce. I za finalny wniosek można przyjąć, że jeśli zobaczymy bitcoina docierającego gdzieś tam do kwoty 10 tysięcy dolarów, to może to być wyjątkowy moment na zakup. Właśnie dlatego aktualnie obserwujemy wieloryby przechodzące do pozycji stablecoina, które szykują się i przygotowują podłoże do zakupu w momencie, w którym będziemy bardzo nisko. Może być to styczeń czy luty, a nawet przełom pierwszego i drugiego kwartału. Tutaj ponownie przemyślenia pozostawiam Wam. Przechodzimy do jeszcze jednej ciekawej rzeczy, o której Wam teraz opowiem. Jako że wiecie, ja tą serię szkoleń zrobiłem u siebie bezpłatnie, też grupa na Telegramie jest bezpłatnie, nic się nie zmieni, dalej będzie taka sama, fajna i nawet będziemy to wszystko rozszerzać, tutaj będzie jeszcze więcej informacji, to wpadłem na pomysł razem z Łukaszem z Biblii Kryptowalut i jednym traderem, który jest drugi na świecie obecnie w turnieju tradingowym, że można by było zrobić taki level up. No bo już część osób początkujących nimi nie jest, dysponuje jakimś kapitałem, chciałaby przynależeć do społeczności, która na przykład daje różnego rodzaju sygnały tradingowe, daje różnego rodzaju analizy on-chain też na bazie wskaźników, planowo za prawie 100 tysięcy złotych rocznie. Po prostu jest to taki poziom wyższy dla osób, które chciałyby spróbować czy tradingu, czy właśnie gdzieś tam być trochę prowadzone za rękę przez osoby, które na tym rynku już kilka lat są i całymi dniami siedzą. Planowo też będą różnego rodzaju analizy gospodarcze i tak dalej. Do czego dążę? Zakładam tutaj właśnie z tymi osobami, o których wspomniałem, taką grupę VIP, można powiedzieć. Będzie ona płatna. Jeżeli komuś się to nie podoba, to spokojnie nie musi dołączyć, bo nic się dla niego nie zmienia. Jest to taka alternatywa dla osób, które bezpośrednio chciałyby czegoś więcej, chciałyby część swoich środków przeznaczyć na dostęp do takiej społeczności, na której też będą różnego rodzaju live'y i będzie można na czacie porozmawiać z osobami, przynajmniej na tej podstawie wyselekcjonowanymi, że mają jakiś kapitał na poziomie, na tematy, które Was interesują. Na przestrzeni tam ostatnich 2 lat dostałem sporo takich wiadomości, że Marek, proszę zrób jakąś grupę, jakąś społeczność, gdzie będzie można porozmawiać z osobami, które są już tam na wyższym etapie, które mają na przykład kilka tysięcy minimum dolarów w swoim portfolio, Jeżeli macie mniej, to nawet nie piszcie, bo to taki jest taki level up dla chętnych, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, chce poznać więcej szczegółów na ten temat, to niech pisze do mnie na Telegramie. Moja nazwa jest bezpośrednio teraz na ekranie, moja nazwa też brzmi Marek Stiller, no i jest w opisie pod tym filmem link. Jeżeli chcecie właśnie mieć pewność, że piszecie do mnie, kliknijcie sobie w link, wejdźcie przez aplikację, bezpośrednio będzie to moje konto, no bo wiadomo, że dużo ludzi się podszywa, oszukuje, jakieś tam inwestycje z dupy, że tak powiem, proponuje, więc tego nie chcemy. Piszecie do mnie, ja wam wytłumaczę, jak to działa. Nie będę przyjmował osób, które gdzieś tam operują, nie wiem, 100 dolarami czy 300, bo to się mija z celem, po prostu trzeba mieć kapitał na to, żeby potencjalne właśnie gdzieś tam takie sygnały czy analizy wykorzystać w poprawny sposób. Subskrypcja trwa rok, no i bezpośrednio, jeżeli chcecie dowiedzieć się o więcej szczegółów, to piszcie Marek Stiller, nazwa na ekranie na Telegramie, tak samo link w opisie. No i tyle. A osoby, które gdzieś tam właśnie dysponują mniejszym kapitałem, dopiero zaczynają, nie mają pieniędzy na to, to spokojnie, moja grupa na Telegramie darmowa dalej trwa, będzie jeszcze lepsza, rozwijamy to, po prostu to jest kolejny taki model biznesowy, alternatywa dla osób, które chciałyby spróbować czegoś innego i przynależeć w końcu do takiej fajnej społeczności. Mnie to mega boli, że większość gdzieś tam grup kradnie te sygnały z internetu, one w ogóle nie działają, a przynajmniej wiem, z kim działam. Łukasz też używa swoich prywatnych wskaźników, które jak widzicie na jego grupie na Telegramie Rare Crypto Signals, też link jest teraz właśnie na ekranie i w opisie pod tym filmem, mają bardzo fajne rezultaty. Tym samym jestem w stanie po prostu poświadczyć, że jak sam będę w tym uczestniczył, to będzie to na bardzo wysokim poziomie. Chcemy zrobić taką społeczność, grupę numer 1 w Polsce. Konkurencja naprawdę nie jest jakaś bardzo duża. Większość tych grup jest na niskim poziomie, szczególnie właśnie tych płatnych, często to są wyłudzenia i takie bezpodstawne gdzieś tam informacje, które są później przekazywane, więc jak ktoś chce, to piszcie. No i koniec ogłoszeń parafialnych. Tym samym myślę, że kończymy ten materiał. Subskrybujcie kanał, dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat takiego właśnie podsumowania tych stron z altcoinami, czy udało wam się ustrzelić już jakiś projekt, który zrobił, nie wiem, razy 50, razy 100, czy to dopiero przed wami. Pamiętajcie też o darmowej grupie na Telegramie KDP Wiadomości, subskrybujcie, kciuk w górę, wyślijcie film znajomym, którym nie udawało się dotychczas na kryptowalutach zarabiać, a chcieliby jakieś tam nowe altcoiny móc sobie znaleźć. Do usłyszenia, na razie, cześć.